Dam S.
T.
K.
S. E, W, W.
To jakie literki?
Stawka. Stawka. Słowo to
S, T.
No,
stawka.
A?
S T K W było.
Stawka ta.
Stawka.
No.
L. L.
Z.
U.
W.
Jak? L, U?
L Z U W.
L, Z, U, W.
Wulkanizacja? Chyba jest, nie?
No,
Nie.
Co?
tak. Dobra.
Bo, bo mi w gól, wulkan miałem w głowie i sobie myślę, dobra,
Co za chłop? Ej.
Ja coś z lizakiem kombinowałem, ale...
wulkanizacja, bo jeszcze tam jakieś literki mi brakowało, nie?
Ja pierdzielę.
H.
D.
C.
Ci. <laughs> Jak jest?
No chyba cię, ej.
Chodzić! Chodzić!
Dobrze, chodź.
Chodzić!
Ej, nie, no to jest jego gra, kuźwa.
Ogólnie ja też myślę o jakimś czas, czasowniku.
F.
N.
A.
Z.
Nafta. Nie.
Nie.
F, A, N, Z?
Tak.
No.
Narkotyzować się.
Nie ma F.
Nie ma E.
To jest W.
F, A, N, Z, tak?
Fantazja!
Dobrze.
Aj, a wreszcie!
A. Ej, my się śmiejemy, ile literek
Boże, na
Wreszcie!
zapominam w trakcie.
fa- ja też zapominam te litery. Ja powtarzam je dla każdego, ale nie myślę o nich.
Czego chyba nie było? R. No.
Y, Ziet. Ile dałeś? Ry?
Ej, no.
No, dawaj, dawaj.
Ja...
P.
T.
A coś ty powiedział?
R.
Ziet. A ty?
Ej, że co było dalej?
Przeczytaj wszystkie literki.
R, Z, P, T.
R, Z, P.
Reż... Kuźwa, nie ma P.
R, Z, P, T.
Jezus.
R, Z.
R, Z, P, T.
No ale kuźwa, w mało wyrazach jest ź.
Ź,
Hała.
O tym samym myślałem.
Ź.
Ja mam źrebak, no kurde.
Ej, ja mam jakieś słowo na końcu języka, ty. T Z jest, kurde.
Co żyje, ja pierdzielę.
Paździerstwo.
Dobrze.
Kurde, no pasuje.
R, T, Z.
Ale to, jak się pisze paździerstwo, czy nie przed Z, przed Z I?
P A Z.
Nie, musi być, musi być.
No dobrze chyba.
Musi być I?
Ale
Musi być.
Ja, ja to słowo nawet nie znam.
sprawdź, co to jest.
A jest w ogóle takie słowo?
Ja też.
Nie wiem.
Sprawdźmy go. <laughs> Jak?
A, pa, a październik ogólnie?
Paździerstwo?
Nie.
Nie, bo nie ma ty.
T nie ma.
Aha.
Napisz.
Nie ma chyba paździerstwa.
No, no to lek, nie.
Nie ma takiego słowa.
Co ty dajesz, kurde, październik?
Gramy dalej, gramy dalej, gramy dalej, gramy dalej.
Ja to...
Nie, ale...
Nie! Chłopie.
Sprawdzasz, jakie słowo jest?
Nie ma żadnego.